Po wyborach prezydenckich uruchomiła się szeroka fala przerzutu migrantów, w której nie tylko uczestniczy niemiecka policja i niemieckie służby, ale również uczestniczą służby polskie. No tutaj niestety przez Tuska dyscyplinowane mają dzisiaj wozić niczym taksówkarze migrantów z Somalii, z Bliskiego Wschodu, z Syrii, z każdego zakątka świata. Tysiące, ja już mówię, to są tysiące. Dziennie prawdopodobnie kilkaset osób nielegalnie jest wpychanych do Polski. Większość osób, z którymi mieliśmy do czynienia, tych migrantów, którzy zostali przerzuceni przez Niemcy, nie mają kompletnie dokumentów. A jeśli mieli wcześniej, to ukradli im je niemieccy policjanci. Przynajmniej takie informacje otrzymujemy. Polacy, czyli Polska Straż Graniczna, podporządkowana rządowi Tuska, przyjmuje tych ludzi po prostu na gwizdek, no na gwizdnięcie Niemców. To Niemcy dzwonią lub wysyłają maile i każą Polakom odbierać. Czy my jesteśmy sługami państwa niemieckiego? Czy my jesteśmy sługami tych, którzy wymierzają w stosunku do narodu polskiego po prostu no, niebezpieczeństwo użycia migracji i jej inwazji na Polskę jako narzędzia po prostu ataku? No chyba nie, dlatego dzisiaj chcemy się bronić. Dzisiaj wzywamy Straż Graniczną, funkcjonariuszy. Nie słuchajcie się przestępczych czy tych nieodpowiedzialnych decyzji własnych przełożonych. Macie prawo bronić polskich granic, macie obowiązek bronienia polskich granic. A my jako Ruch Obrony Granic będziemy wzywali do tego, żeśmy wszyscy blokowali w jakikolwiek inny sposób możliwy, strajkowali i dawali odpór temu procederowi. Funkcjonariusze, strażnicy Straży Granicznej, brońcie Polski, brońcie naszych domów, bo to są również wasze domy.